Mam wrażenie, że wiem już wszystko na temat rycerskich turniejów.
Wyśmienicie, wyśmienicie. W takim razie, na co chcesz przysiąc?
Przysięgam na czaplę, że będę walczył z poszanowaniem cnót rycerskich.
Niech bogowie wspierają cię w...
Turnieju mam zaszczyt uhonorować wielkiego zwycięzcę. Przysięgał na czaplę i to zapewne powaga rycerskiego ślubu złożonego na tego szlachetnego ptaka pomogła mu odnieść to wspaniałe zwycięstwo. Wykazał się wielką.
Przysięgam na miłość mojej pani, której imię musi zostać tajemnicą, że będę walczył z poszanowaniem cnót rycerskich.
Niech bogowie wspierają.
Jako patronka turnieju mam zaszczyt uhonorować wielkiego zwycięzcę. Przysięgał na miłość damy swojego serca. I to ona zapewne dopomogła mu odnieść to wspaniałe zwycięstwo. Wykazał się wielką.
Przysięgam na podwiązkę jaśnie oświeconej, że będę walczył z poszanowaniem cnót rycerskich.
Niech bogowie wspierają cię w...
Jako patronka turnieju mam zaszczyt uhonorować wielkiego zwycięzcę. Przysięgał na podwiązkę księżnej Anny Henrietty. I to łaska księżnej zapewne pomogła mu odnieść to wspaniałe zwycięstwo. Wykazał się wielką odwagą.
Nie chcę przysięgać.
Zwyczaj dopuszcza i taką możliwość. Niech bogowie wspierają.
Jako patronka turnieju mam zaszczyt uhonorować wielkiego zwycięzcę. Nie złożył żadnej przysięgi, a mimo to dochował rycerskich ideałów. I dzięki nim udało mu się odnieść to wspaniałe zwycięstwo. Wykazał się wielką odwagą, siłą i spokojem. Walczył po rycersku i honorowo. Dlatego należy mu się zaszczytny tytuł tegorocznego czempiona areny.
Ech, jebnę chyba to wszystko i pójdę owce wypasać.